Dzień dobry Państwu, witamy serdecznie na kolejnym, piątym webinarze z cyklu Akademia A P S.
Kolejny, kolejną rzecz, jaką chciałem omówić w związku z realizacją takich projektów, to są ewentualnie ryzyka, jakie mogą wystąpić przy jego, przy jego realizacji. Na co głównie zwrócić uwagę? Tu jest wymienionych kilka takich podstawowych informacji, wskazówek, które, które gwarantują nam, że będziemy minimalizować to ryzyko związane z projektem, czyli dobra organizacja zespołu projektowego. A jak już wcześniej wspomniałem, dobre zorganizowanie zespołów, do, które biorą udział w, w tym projekcie, wstępne dobre przeszkolenie, poprawa komunikacji w, dla zespołu, w ramach zespołów projektowych realizujących takie wdrożenie gwarantuje sprawne, sprawną jego realizację. Również ważne jest zaangażowanie użytkowników biznesowych w projekt, ponieważ o, to, projekt i jego przydatność w przedsiębiorstwie zawsze jest weryfikowana i oceniana pod kątem osiągnięcia pewnych cech, pewnych celów, celów biznesowych. Ważnym jest również wyznaczenie realnych do osiągnięcia celów dla projektu, ponieważ proces, proces planowania, powiedzmy, jest, jest procesem dosyć złożonym i, i oczywiście jeżeli przechodzimy od ogółu do szczegółu, to możemy się coraz bardziej zagłębiać w wszystkie parametry związane chociażby na przykład z czasami przezbrojeń, z optymalizacją i pozycjonowaniem operacji na poszczególnych maszyna, maszynach, doboru, doborem kryteriów. To zawsze jest, plan produkcji zawsze jest kompromisem pomiędzy wszystkimi tymi kryteriami. W związku z tym muszą być dobrane realnie cele, które da się zrealizować po, przynajmniej na etapie uruchomienia takiego projektu i wyznaczenia pewnego, pewnych celów do realizacji w przyszłości. Wiąże się to z tym, że do, do realizacji poszczególnych celów potrzebna jest odpowiednia ilość potrzebnych danych odpowiedniej jakości.